Moi kochani, ostatnio zmiany idą bardzo szybko i z każdej strony pojawiają się energie, które mają na celu nas uwięzić w bezsilności i negatywności. Kiedy przywiązujemy do nich naszą uwagę, wydaje się, że nic innego nie istnieje. Proszę Cię, oderwij się od tej percepcji. Zachęcam Cię do tego całym sercem. Wiem, że Ci teraz ciężko, że ciemnia przyspieszyła i próbuje Cię zjeść. A tymczasem, jeśli odwrócisz oczy duszy w inną stronę, będziesz mógł dostrzec, że tak naprawdę jesteś mistrzem i masz moc. Nie daj się uwięzić w paradygmacie niemocy i obrony przed tymi, którzy atakują teraz tak mocno. Właśnie po to, żebyś nigdy nie zobaczył fantastycznego momentu, który się zaczął. Nowa energia już tu jest. I tylko od nas zależy, jak wykorzystamy ten czas i jaki wariant zmiany wybierzemy. Jeśli wykorzystamy potencjały, już za chwilę doświadczymy nowego świata. Moi kochani, dziś przekażę Wam przesłanie ziemskich mistrzów. Tylko kilka słów na temat aktualnej sytuacji. Kilka słów, ale ultraważnych, bo teraz jest najważniejszy czas i dla Ziemi, i dla nas.
Oto przyszedł czas gigantycznych zmian. Tu i teraz wszystko, co żywe, znajduje się w procesie ogromnej transformacji. Fundamentalnej. Zmiany zachodzą na poziomie subatomowym, najbardziej pierwotnym, a także na poziomie eteru i plazmy. Właśnie teraz przestraja się ludzkie DNA. Nowa energia tu jest, wypełnia wszystko, zestraja się ze wszystkim, co chce być do niej dostrojone. Wszystkie systemy są poddawane przeprogramowywaniu i precyzyjnemu dostrajaniu. Rodzi się nowa ziemia. Nasze ciała również doświadczają zmian. Transformacja dokonuje się na pierwotnym poziomie, subatomowym, na poziomie DNA. Wszystkie organizmy żywe na Ziemi obecnie doświadczają przeobrażenia. My niejednokrotnie odczuwamy to mocno. Czasem doświadczamy cierpienia na wielu istotnych poziomach i płaszczyznach. To teraz normalne. Nie lękajcie się. Prawdopodobnie wszyscy to teraz czujemy. Im nasza zdolność do strojenia jest wyższa, tym zmiana większa. Nie opierajcie się jej. Pozwólcie. Cieszcie się, że nadeszła. Nie opierajmy się zmianom. Pozwólmy na nie. Ja wiem, że czasem wydaje się, że jesteś bezradny, bezsilny, że nie wiesz, co robić. Dlatego w ślad za przesłaniem mistrzów ziemskich podpowiadam. Oddaj wszystko pod opiekę Twojej pięknej duszy.
Teraz opowiem Ci o prostym rytuale do codziennego praktykowania. Wzniesieni mistrzowie proszą, żebyś zechciał doświadczać go codziennie, jeśli można kilkakrotnie. Obiecuję, gdy tylko zaczniesz praktykę, od razu poczujesz się lepiej. Usiądź jak do medytacji, w cichym, intymnym miejscu. Odpręż się, zrelaksuj, rozluźnij ciało. Oddychaj głęboko, świadomie oddychaj. Obserwuj swój oddech. Z każdym wydechem wydychaj wszystko, co stare i już niepotrzebne. To, co cię obciąża, ogranicza, co nie pozwala pójść dalej. Niech każdy wydech oczyszcza twoje wszystkie komórki. Niech uwalnia twoje ciało od starych programów i ciężarów. Z każdym wdechem otwieraj się na światło. Wpuszczaj światło do swojego ciała. Niech nowa energia wypełni cię i otworzy na wszystko, co nowe. Niech pozwoli ci się dostroić do nowej wibracji.
Teraz powiedz w głębi serca, w głębi mentalu lub po prostu głośno. Moja piękna duszo, otwieram Ci złote drzwi mojego serca. Zapraszam Cię do mojego wnętrza. Następnie powiedz, pomyśl, poczuj. Moja piękna duszo, proszę Cię, obdarz mnie mądrością. Oddaję Ci wszystkie moje troski. Bądź pewien, że teraz stanie się to wszystko, czego pragniesz. Nawet jeśli w starej energii, w swoim ludzkim umyśle nie udało ci się znaleźć receptur na twoje deficyty. Twoja dusza w jej odwiecznej mądrości, połączona z boską energią, dostroi się do nowego wzorca bez twojego rozumu czy zwykłej ludzkiej percepcji. Oczywiście, jeśli jej na to pozwolisz. Twoja dusza, mądra i odwieczna, zajmie się wszystkim, co cię trapi, co domaga się świetlistych rozwiązań. W kolejnym kroku poczuj, pomyśl, powiedz. Moje fizyczne ciało zmienia się w ciało świetliste. Moje wszystkie komórki rozświetlają się wielkim blaskiem. Teraz, właśnie w tym momencie, każda twoja komórka zalśni nowym światłem. Każda komórka otworzy się na nowe informacje i wzorce, gdyż informacje podróżują na fotonach.
Niech tak się stanie. To właśnie dlatego światło w Twoim ciele krystalicznym i fizycznym ma fundamentalne znaczenie. Pamiętaj o wszystkim, co zwiększa poziom światła w Tobie. O procedurach, substancjach alchemicznych i aktywności. W ostatnim kroku pomyśl, poczuj, powiedz. Rozszerzam moją świadomość poza czas i przestrzeń. Cała moc i energia jest we mnie. Teraz możesz wszystko. Wszedłeś w stan kreacji dostrojonej do nowych wzorców. Już ci powiedziałam, że wszystko przyspiesza, że cała ziemia się przestraja. Teraz na ziemi nadszedł czas tych, którzy będą w stanie rozświetlić siebie i wszystko dookoła, którzy będą w stanie dostroić się do największej w historii Ziemi transformacji. Wszyscy, którzy nie byli, nie są lub nie będą w stanie dostroić się do nowych wzorców, odejdą do innych przestrzeni. Daj im na to przyzwolenie, nawet jeśli ci z tym trudno. Także to oddaj twojej mądrej duszy. To zaszczyt tu teraz być. My, świadome, wolne dusze, inkarnowaliśmy teraz właśnie po to, by tego doświadczyć, by to zobaczyć, ale także by to budować.
Nasza sumienność w poszerzaniu świadomości ma kluczowe znaczenie. Przed nami najpiękniejszy czas, najważniejsze dni. Trzeba teraz codziennie przyzwalać duszy na kreację i zmiany, ufając jej mądrości, mając otwarte, rozświetlone serce i poszerzającą się każdego dnia świadomość, tak naprawdę zasilamy wariant radości, szczęścia i cudowności nowego doświadczenia. Moi drodzy, musicie mieć teraz na to czas. Poziom naszej świadomości jest warunkiem manifestacji najlepszego wariantu. Jeśli masa krytyczna istot o wysokiej świadomości, rozświetlonych i twórczych będzie niewystarczająca, mógłby się ziścić wariant bardziej gwałtowny i mniej przyjemny. Zatem działajmy. Codziennie, co najmniej raz, przejdźmy procedurę, którą przekazali nam mistrzowie ziemscy. Róbmy to jak najczęściej. Im częściej, tym więcej światła, tym globalna świadomość odpowiedzialna za zmianę wzorców będzie efektywniejsza i szybsza. Rozświetlajmy się. Dajmy naszej duszy wszelkie upoważnienia. Bądźcie spokojni. Dusza sobie poradzi. To przywilej być na ziemi teraz. To najpiękniejszy, najważniejszy czas. Poświęć go dla siebie. Jeśli ty urośniesz, jeśli zamienisz swoje ciało fizyczne na ciało świetliste, globalna świadomość wybuchnie pięknem nowych wzorców. I nowa ziemia zaskoczy nas wszystkich swoim niewyobrażalnym pięknem i mocą. Wszystko, co teraz nas martwi, minie i odejdzie już niedługo.
Czeka nas wspaniałość i cuda. Wszyscy w niebo wstąpieni mistrzowie pracują razem z ludzkością. To się dzieje tu i teraz. Za chwilę jeszcze raz zobaczysz wszystkie plansze. Przejdź procedurę jeszcze raz. Sam ze sobą. A jeśli w przyszłości będziesz potrzebował przypomnienia któregoś kroku świetlistej procedury, zerknij, może powieś ją w ulubionym miejscu. Link do pobrania plików graficznych umieściłam w opisie tego filmu i w przypiętym komentarzu. Kochani, czyńmy razem, kreujmy tu i teraz.